Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak ustawić awatar na naszym kanale YouTube. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy oczywiście przejść na YouTube i zalogować się na nasze konto. Po zalogowaniu się w prawym górnym rogu klikamy w tą oto ikonkę i następnie należy przełączyć nasze konto na konto naszego kanału. W tym celu klikamy w tym oto miejscu. Następnie, jeśli nasz kanał nie jest tutaj pokazany, możemy kliknąć więcej kont. No i tutaj mamy do wyboru konta, czyli mój kanał to jest Skylark YouTube, dajmy na to. Więc klikam w Skylark YouTube i w tym momencie jest już otworzone moje konto. No i teraz, żeby ustawić awatar naszego konta YouTube, klikamy w tą oto ikonkę, następnie wybieramy opcję Twój kanał. W tym momencie zostaniemy przeniesieni do naszego kanału i tutaj mamy przycisk Dostosuj kanał. Klikamy w ten przycisk i w tym momencie tutaj w lewym górnym rogu, w tym oto miejscu, możemy ustawić nasz awatar. Także klikamy w tą ikonkę, wybieramy opcję Edytuj. Zostaliśmy przeniesieni na taką oto stronkę i tutaj klikamy Upload Photo i wybieramy zdjęcie, które chcemy ustawić na nasz awatar. Dajmy na to, ja wybieram to zdjęcie, klikam Open. W tym momencie nasze zdjęcie jest wysyłane do YouTube. No i teraz tutaj możemy dostosować tą czarną ramkę tak, żeby wpasował się nasz awatar. Dajmy na to, ja przesunę to lekko do prawej strony, tak żeby było to mniej więcej wyśrodkowane. No i kiedy wszystko jest gotowe, klikamy przycisk Done. I w tym momencie nasz awatar, awatar naszego kanału jest już ustawiony. Możemy z powrotem przejść do YouTube, możemy odświeżyć stronkę. No i jak widać, awatar naszego kanału został już utworzony. I na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzięki i do usłyszenia.